Ja wam powiem plastyk.
Co?
Mm, mhm, mhm, mhm.
Plastyk.
Plastyk?
Kurde, ej, teraz co nie powiem ogólnie, to się da tak łatwo połączyć.
Mm.
No, jak już się zastanowisz, każde hasło jak powiesz.
Dobra, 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 dobra. Godej.
Chyba.
Aha, co tu? Co, coś po plastiku, co? Coś tu po plastiku.
Ale to nie plastik, tylko plastyk.
Plastyk.
<laughs>
<laughs> No w sumie ta, plastyk.
No tak. Sorry, dobra, teraz inaczej pomyślę.
No, no właśnie, teraz interpretuję to inaczej.
Zaraz będę zgadywać, czekajcie. Nie no, dobra. Powiem pieniądze.
Ja powiem sztuczka.
Ja daję bank.
No co nie powiesz od razu? Co?
Okej.
Jest git?
Co?
Dla ciebie? Mój kolego?
Co ty powiesz?
Czemu do mnie?
Bank powiedział.
Nie, ja ci nie dam, bo miałeś aż dwie do tego.
Co? Co miałem dwie do tego?
Pieniądze.
No co?
Pieniądze.
Pieniądze, chłopie.
No i co? Ale od razu to miałem, powiedziałem przecież.
Ja wiem, co bym mógł powiedzieć, że się wspomina.
Ale co?
Ja nawet nie czekałem na to, nie kminiłem na to. Nie patrzyłeś.
Ale ja ci nie, ale ja ci nie przybija piątki.
No okej, no to czekam na twoje.
No, czekaj.
Taka spina tu z przodu. <laughs>
<laughs> No bo ty mi z piątką wyskakujesz.
No ostatnio sobie daliśmy i było fajnie.
No i przegraliśmy.
Wygłosowaliśmy przecież.
Widzisz, teraz nie do piątki.
No to nie ten, no to się zagłosuję na ciebie.
No zagłosuj.
<laughs>
<laughs> Era.
Git. To jest, to jest clear ogólnie, nie? To jest dla boomerów.
No.
W skrócie powiem, to jest dla boomerów.
Zaryzykuję, nie? Ale
Ej.
E, nie wiem kogo głos.
śmierdzisz mi.
Co ty
Czemu?
Powiem ci szczerze,
powiedziałeś?
Ja
serio.
Z bankiem?
powiedziałem pieniądze.
Mm.
No to Paweł powiedział po pieniądzach bank.
No to jest takie trochę ten.
Ale po... Ty chyba... <laughs> Nie mogę, nie... Nie...
<laughs>
Wiesz, co mam powiedzieć?
Ale ty to jesteś, nie?
Powiedz sobie... No, mam znowu zagrać tą zakazaną... Mam znowu zagrać tą zakazaną grę? No bo nie... No, bo, no to już nie będę więcej gadał.
Nie, no nie. Zagrał, kurde, ej, zagrałbym jeszcze jedną, ale to już jest tak blisko.
Tak, chłopie, my jesteśmy już po trzech słowach, byliśmy tak blisko.
Ej, no, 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 no.
Ja nie wiem kogo głosować.
Ja uważam, że Paweł już wie hasło ogólnie.
Też.
No właśnie.
I jakby on tu zauważył dwie ręce, to by powiedział już to hasło, nie?
Właśnie.
Tak by było?
Dlatego na szybko. trzy, dwa, jeden, Paweł.
Paweł.
Milenium.
A, widzisz? I pięknie.
<laughs> Już nie wiedział hasła?
Jakie było?
Nie! No, nie było...
Jakby powiedział Pokémon?
Chłopie, plastik, pieniądze. Już po pierwszych dwóch ja się bałem, że ktoś mnie...
Ja, ej, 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 a ja myślę, że wy żartujecie z tym trzy, dwa, jeden, Paweł.
Karta?
Tak,
No.
No.
karta.
Ej, ja też myślałem, że żartuję i podniosłem, ale wszyscy podnieśli, to nie wiem.
A ja, ja nie podniósł za ten.
No każdy podniósł oprócz, oprócz Szymona, ale milenium.
Ta twoja era mnie, kurde.
Ej, era, era to jest
A,
Ale bo wiesz czemu,
stara karta SIM.
a,
ale nie, bo wiesz czemu,
Moja mama do tej pory ma.
a.
ale wiesz czemu Milenium?
To jest stara polska karta SIM ogólnie, nie?
Czemu? Czemu milenium?
Tak, tak, no.
Bank Milenium.
O Boże.